Witaj! Niniejszy film pokaże krok po kroku, jak korzystać z trybu Gumka w aparacie telefonu Samsung Galaxy S cztery. Tryb Gumka pozwala na wykonanie pięciu kolejnych fotografii z tej samej serii i zapisanie ich z usunięciem poruszającego się obiektu. Aby uruchomić tryb, na głównym ekranie otwórz aplikację, następnie wybierz aparat. Uruchomi się aplikacja aparatu. Dotknij ikonę Tryb, a pojawią się dostępne tryby aparatu. Aby zmienić tryb, dotknij palcem trybu i przeciągnij. Przewiń na tryb Gumka i dotknij jego ikonę, aby dokonać wyboru. Dotknij ikonę aparatu, aby wykonać fotografię. Aparat wykona pięć fotografii. Gdy aparat wykona wszystkie pięć fotografii, na obrazie nie będzie widoczny poruszający się obiekt. Teraz dotknij ikonę Zapisz, aby zapisać fotografię bez poruszającego się obiektu. Dotknij ikonę Pokaż poruszające się obiekty, jeśli chcesz przywrócić obiekty, które się poruszają. Następnie dotykając, wybierz podświetlony obiekt. Po przywróceniu obiektu dotknij ikonę Zapisz. Jeśli nie chcesz przywracać obiektu, wybierz ikonę Ukryj poruszające się obiekty, aby przywrócić obraz do poprzedniego stanu. Aby wykonać jak najlepszą fotografię, zastosuj się do poniższych porad. Trzymaj aparat stabilnie i nie wykonuj żadnych ruchów. Unikaj wykonywania fotografii obiektów i tła o podobnych kolorach. Gdy obiekt przemieszcza się bardzo wolno lub bardzo szybko, aparat może go nie rozpoznać. Jeśli w tle porusza się wiele obiektów, aparat może nie rozpoznać wszystkich. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się, jak korzystać z trybu Gumka w aparacie telefonu Samsung Galaxy S cztery.